I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie i dzisiaj chciałabym Wam zrobić taki test pomadek matowych w płynie, których posiadam dosyć sporo. Oczywiście nie kupiłam ich wczoraj, nie kupiłam niedawno. Niektóre mam już może kilka miesięcy, inne trochę krócej. Także jeżeli jesteście ciekawe, to zapraszam do oglądania. Chcę Wam powiedzieć, jak się one u mnie sprawdzają. Może chcecie wybrać sobie jakąś pomadkę matową, więc myślę, że ten film troszeczkę Wam ułatwi. Kilka takich y, słów wstępu, jeżeli chodzi o y, pomadki matowe i pracę z nimi. Nie są to łatwe pomadki. Niektóre z Was może nie lubią pomadek matowych w płynie, a może jeszcze nie zdecydowałyście się na nie, więc może y, ten film przybliży Wam, czy warto kupić taką pomadkę, czy, czy te pomadki się sprawdzają i jak należy przygotować usta, żeby te pomadki u nas wyglądały ładnie. Ja dzisiaj nie mam na ustach nic, jak zauważyłyście. Mam tylko pomadkę Sylveco i teraz to jest taki właśnie pierwszy punkt, o którym chcę, o którym chcę Wam powiedzieć, że usta do pomadek matowych w płynie muszą być świetnie przygotowane. To nie mogą być usta przesuszone, to nie mogą być usta spierzchnięte, popękane, z jakimiś odstającymi skórkami, gdyż matowa pomadka bardzo, bardzo mocno Wam to wszystko podkreśli i, i usta będą wyglądały brzydko. Więc podstawowa zasada, usta muszą być nawilżone. I to nie tak, że nawilżamy je chwilę i nakładamy pomadkę. Te usta, o usta powinniśmy dbać tak jak o twarz. Czyli peelingujemy usta, nakładamy jakieś odżywki, ale nie odżywki takie, jakie na twarz, ale mogą być to na przykład takie pomadki. Ta pomadka jest świetna. Na pewno nie, nie będzie to moja pierwsza. Myślę, że z tą pomadką będę długo, długo jeszcze pracowała. Jest to pomadka naturalna, która ma w sobie cukier, brązowy cukier. Ja już Wam mówiłam o tej pomadce i ona świetnie peelinguje, a poza tym możemy ten cukier zjeść, więc dla tych z Was, które nie chcą smarować sobie ust jakimiś peelingami chemicznymi, jest to świetna, świetna alternatywa. Poza tym pięknie nawilża usta. Ja mam dzisiaj tylko i wyłącznie właśnie tę pomadkę i powiem Wam, że odkąd jej używam, moje usta są naprawdę miękkie, bez jakichś tam y, suchych skórek, bez spierzchnięć, bez popękania. Chociaż ja nigdy nie miałam aż takich problemów, bo zawsze starałam się te usta nawilżać, ale były one, y, no, na pewno u każdego z nas momentami, w jakichś tak momentach życia są, są, róż, są spierzchnięte, są suche, więc y, no, trzeba je odżywić. Możecie też używać wszelkiego rodzaju balsamów, pomadek takich w sztyfcie, natłuszczających, nawilżających. Starajcie się to robić również na noc.
bo w nocy te usta właśnie się regenerują, one się tutaj pięknie natłuszczą, ponieważ w nocy nie, nie pijemy, nie jemy, więc ta pomadka czy tam balsam nam z tych ust nie zniknie. Bardzo też fajnymi produktami są takie produkty naturalne z naszej kuchni. Może to być olej kokosowy, który nakładacie, potem go zjecie, on jest smaczny. Może to być na przykład ym, miód, który też świetnie odżywia nasze usta, także starajcie się szukać takich właśnie fajnych produktów, które wasze usta odżywią i każda z Was musi sobie dopasować te produkty odżywiające do swoich warg. Tak jak powiedziałam, ja używam tej pomadki, ale również często daję na przykład Bepanthen wieczorem na usta. Ja Wam pokazywałam tę maść Bepanthen, która świetnie działa na wszelkiego rodzaju przesuszenia, ale również na usta. I y, jakiś ma jakąś maść witaminową możecie sobie położyć z witaminą A, ona też bardzo dobrze nam, Wam te usta odżywi. Czyli natłuszczamy, nawilżamy na co dzień, a nie tylko przed użyciem tej pomadki. Y, a wręcz odwrotnie, przed użyciem pomadki y, usta nasze powinny być suche. Dlatego, że są to pomadki, y, które nie zawierają w swoim składzie tłuszczu, a w, w każdym razie niewiele, dlatego że one zastygają, zasychają, a tłuszcz, który, który byśmy nałożyły pod, pod spód, czyli gdybyśmy na przykład teraz, gdybym ja teraz na te usta takie mocno natłuszczone nałożyła tę pomadkę, to o, raz, że ta konsystencja mogłaby być inna niż y, tutaj, w tej, y, niż w tym opakowaniu, a po drugie y, ona mogłaby mieć krótszą trwałość, czyli szybciej by z tych ust moich znikła. Y, I teraz to jest właśnie taka zasada, że ja y, sobie te usta wytrę z tego, z tego, z tej pomadki, którą mam pod spodem. Do tego może nam służyć taka bibułka z Wibo, na przykład z Wibo, bo ja mam tutaj taką bibułkę, albo po prostu papier toaletowy, ręcznik, wszystko jedno. W każdym razie one muszą być takie delikatnie tylko natłuszczone, delikatnie nawilżone, ale na pewno nie tłuste. Jeżeli chodzi o pomadki, teraz już przechodzimy do pomadek. Mam, są zwolennicy i przeciwnicy pomadek matowych. Jedni twierdzą, że one przesuszają usta, drudzy są zakochani w tych pomadkach i ja należę do tych właśnie zakochanych. Ja bardzo je lubię. Owszem, one czasami sucho wyglądają na ustach, zależy też od pomadki, którą, ma, którą nakładamy. Ja tu mam różne, z różnych półek cenowych i z różnych firm, i z drogerii, i z takich, których w drogerii nie kupicie. I powiem Wam na koniec, które bardziej lubię, które mniej przypadły mi do gustu, także tutaj już musicie same zdecydować, którą pomadkę wybierzecie. Ja Wam dzisiaj postaram się usta pomalować wszystkimi, powiem krótko o nich, także przejdziemy już do, do prezentacji. I najpierw wezmę takie pomadki tanie.
Pierwszą z nich jest pomadka z Bell, z szafy z Biedronki. Jest to taka pomadeczka, która się nazywa Matte Liquid Lips. Matowa pomadka w płynie. Ja mam ją w kolorze zero dwa. I teraz jeżeli chodzi o kolory, to ja mam przeważnie takie bladoróżowe, nudziakowe, natomiast Wy możecie sobie wybrać, jakie chcecie, tak? Można przecież wziąć tester, pomalować sobie na dłoni i zobaczyć, który kolor będzie Wam odpowiadał. Ja Wam pokazuję te, które akurat goszczą w mojej toaletce, ale Wasz wybór, ale wybór należy do Was. Jeżeli chodzi o tę właśnie pomadkę, jest to pomadka tania, kosztuje tam, nie wiem, chyba około dwunastu złotych, już nie pamiętam, bo ją dawno kupiłam. I nakładanie jest dosyć proste, ja Wam pokażę. Tutaj mamy aplikator i ten aplikator jest taki dosyć wygodny, gąbkowy. I teraz jak nakładamy, ja dzisiaj nie będę używała konturówki, ponieważ konturówka może przekłamać troszeczkę yy, nakładanie tej pomadki, ale użyję takiej konturówki przezroczystej z Golden Rose, ja Wam pokazywałam. Jest to konturówka, którą nakładamy naokoło ust po to, żeby nam ta pomadka nie wypływała na zewnątrz. Ja to teraz zrobię. Czyli zobaczcie, nie ma tu żadnego koloru. Ja maluję na zewnątrz. O. I zostawiam. To jest taka tłusta pomadka, która pozwoli nam wyrysować y, nasze usta bez konturówki. I biorę sobie ten aplikator i y, nakładamy. Najpierw staram się nałożyć cienką warstwę, tak żeby ta pomadka gdzieś tam nie uciekła mi poza mm, obręb moich ust, ale jak zauważyłyście, dosyć fajnie się maluje. Jest przyjemna. Ma bardzo delikatny zapach, czyli przyjemna jest w nakładaniu. Pachnie delikatnie, nie jest jakiś to zapach taki duszący. I tak jak zauważyłyście, ja Wam troszeczkę przysunę tutaj siebie. Tak jak zauważyłyście, jest taki delikatny różowy odcień. Bardzo szybko zasycha. Ja jeszcze jedną warstwę sobie tego, tej pomadki położę. Ja już znam te pomadki, to nie jest pierwszy, pierwszy raz, kiedy ja maluję się tym, tą pomadką. I zwróćcie uwagę, jak wyglądają usta. Może tak. Tak to wygląda. Myślę, że ona bardzo ładnie wygląda, słuchajcie. Nie jest to, nie jest, ani się nie kluszczy, ani nie zbija w jakieś kulki. O.
Także tutaj widzicie ją w całej okazałości. I teraz tak, ona nie lepi się, słuchajcie, po nałożeniu, bardzo szybko zasycha, naprawdę zasycha mm, szybciusieńko. I już nasze usta są gotowe do, do wyjścia z domu. I teraz, co ja lubię w tych matowych pomadkach? Lubię to, moi drodzy, że y, bardzo szybko się maluje nimi usta y, i przez długi czas te pomadki są na naszych ustach. Oczywiście jeżeli jemy, jeżeli pijemy, jeżeli używamy jakichś tłustych tutaj yy, potraw wokół ust, no to wiadomo, że ona się będzie ścierała. Ale przez jakiś czas na pewno będzie na naszych ustach i ta pomadka tak dosyć kilka godzin się trzyma. Nie jest to takie długie utrzymywanie się, ale yy, trzyma się fajnie, można sobie poprawić, bardzo fajnie się zjada. Yy, troszeczkę może jest taka suchawa potem na ustach, yy, ale myślę, że za taką cenę to jest całkiem przyzwoita pomadka. Także jeżeli jesteście, jeżeli Wam się podoba ten efekt, polecam Wam, bo naprawdę nie są to złe pomadki. Przynajmniej ten kolor, który ja mam, bardzo fajnie się u mnie sprawdza. I teraz kolejną pomadką, też jest to pomadka z Bell. Jest to pomadka z Bell, ale z Rossmanna. I to już jest troszeczkę inna, no, nie, znaczy inna, jest to droższa pomadka, bo ona kosztuje chyba kilkanaście złotych, piętnaście, chyba około siedemnaście, nie wiem, naprawdę ja powiem Wam szczerze, nie sprawdziłam tych cen dokładnie, ale na pewno jest droższa od tej, od tej, którą Wam pokazywałam z Biedronki. I tutaj też mam ją w jasnym kolorze, jest to zero trzy. No, od razu przejdziemy do aplikacji. Aplikator podobny, taki gąbkowy. I teraz przesunę się może trochę, żebyście lepiej widziały. To się odsuwam, a teraz się przesunę, o tak. I malujemy. I powiem tak. Ta jasna, przynajmniej którą mam, jest taka, no słabo pokrywa te usta, jak widzicie. Muszę ją jeszcze raz pomalować, jeszcze jedną warstwę położyć. Także to pokrycie tutaj jest takie sobie. Teraz tak, odczekamy. Ja już nie będę więcej malowała, żebyście zobaczyły, jak to wygląda po nałożeniu. Troszeczkę mi tu wyszło. I teraz zobaczcie, jak to wygląda po nałożeniu. Ja Wam się przysunę jeszcze, o masz, ja się odsuwam. Tak to wygląda. Ona ma troszeczkę takie prześwity. Nie jest taka, mm, przynajmniej ten kolor, który ja mam. Zobaczcie, usta mi prześwitują. Nie wiem, czy to widzicie. Ale ja mam y, ten prześwit, niestety.
Tak, także tutaj nie wiem, yy, i jeszcze się ubrudziłam, bo jak zmywałam z poprzednich, poprzednią pomadkę, to trochę te usta mi się ubrudziły tu z boku. I teraz już nie mogę z tym dojść, pewnie starłam sobie trochę podkładu, ale to nic. Yy, szybko zastyga też, też nie, nie ma takiego zapachu intensywnego, troszeczkę się lepi. Teraz. I powiem szczerze, ja tak średnio za nią przepadam. O tak powiem Wam, od razu. Tak średnio. Poza tym jest to kolorek jasny, bo ja mam zero, zero trzy. Poza tym tak, y, wzięłam ją, chyba jest dla mnie troszeczkę za jasna, jakoś tak z tym kolorem się średnio polubiłam. A poza tym ona, y, no, prześwituje i ona jest sucha. Moim zdaniem ta z Biedronki jest trochę lepsza, natomiast ta jest sucha i to mi nie odpowiada za bardzo. Także tutaj też już postawiam, y, podaję to waszej opinii i, i do waszej dyspozycji, y, decyzję, czy, czy kupiłybyście ją. Ja tak średnio ją polecam. Kolejną pomadką, którą już wcześniej Wam pokazywałam, a którą kupiłam na promocji w Rossmannie, to jest ta pomadka K' Lips, ta wzorowana na pomadkach Kylie Jenner. Ona jest taką konturówką. I teraz, y, ja mam ją w kolorze tym chyba, y, nie wiem, czy to jest najjaśniejszy, jeden. I teraz pokażę Wam szybciutko. Użyjemy tutaj konturówki, ponieważ ona była w komplecie. Powiem Wam, że ja nie lubię używać konturówek. <laughs> Ja często sobie z nimi jakoś nie radzę. No dobra. Tak mniej więcej. Mamy konturówkę. I teraz nakładamy. Jeżeli chodzi o pomadkę, ma delikatny zapach, aplikator bardzo wygodny. Nie, przechodzimy do aplikacji. I ta już zdecydowanie jest lepsza. Już przy samym nakładaniu od tej z Bell. Zobaczcie. Jedna warstwa, ja Wam przysunę. Jedna warstwa i pomadka wygląda świetnie. I powiem, że ja ją bardzo lubię. Powiem Wam szczerze, że ją lubię. Jest naprawdę fajna pomadka, bardzo szybko zastyga. Jest taka kremowa w porównaniu z tamtymi. Tamte są bardziej suche moim zdaniem, natomiast ta jest taka kremowa. Mimo że zastygająca, mimo że jest to pomadka matowa, ale bardzo ładnie wygląda. I dosyć fajnie się utrzymuje. No wiadomo, nie jest to utrzymywanie takie całodzienne, ale kilka godzin się utrzymuje na ustach i ja naprawdę Wam tę pomadkę polecam, bo uważam, że te pomadki jak za taką cenę, one też na promocji tej, tej jesiennej możecie kupić. Możecie kupić teraz, bo one też nie są drogie. Także jak na, to jest pomadka z Lovely, nie, nie wiem, czy powiedziałam na początku, Lovely K' Lips. Kolejną pomadką to jest pomadeczka z Wibo, ta Million Dollar Lips. I też ją bardzo lubię. Ja mam ją w numerze yy, numer sześć. Aplikator. Ojej, no pięknie. Aplikator gąbkowy, zapach delikatny. Chciałam powąchać. I tutaj już jest kolor taki Taki nudziakowy, taki brudny róż. I też pięknie zakrywa, pięknie pokrywa usta i bardzo ładnie wygląda. Zobaczcie. Bardzo ładnie wygląda. Naprawdę jest kremowa, nie taka mocno lepiąca. Delikatnie się lepi, ale pięknie wygląda na ustach, długo się utrzymuje. Yy, może nie tak stuprocentowo cały dzień, ale naprawdę fajnie się utrzymuje, fajnie się zjada. Oczywiście jak jemy, pijemy, no to te, te, ta trwałość pomadek zawsze będzie krótsza, ale polecam Wam ją, bo naprawdę jest na, fajna i ją bierzemy kolejną. Kolejną to jest, to jest taki błyszczyk z Lovely, ale on też jest yy, zastygający yy, i nazywa się Matte and Lasting. Extra Lasting Lovely. Ja mam go w numerze, zresztą wszystkie numery, chyba jeden, tak. Wszystkie numery Wam napiszę. Tu jest taki spory aplikator i aplikujemy. Bardzo ładny zapach. I on zastyga. Jest to taki błyszczyk zastygający. Już Wam pokazuję, jak wygląda na ustach. Tak. Myślę, że bardzo ładnie wygląda. Naprawdę pierwsze pokrycie i już całe usta mam fajnie pokryte, ale można jeszcze go dołożyć. Także y, ja powiem szczerze, też te, z tego błyszczyku jestem zadowolona. Y, kolejne to już są trochę droższe pomadki. I tutaj mam Golden Rose. Uwielbiam te pomadki. Y, te pomadki są też w wielu, wielu kolorach y, i myślę, że o tych pomadkach zbyt dużo nie muszę Wam mówić. Kosztują około dwadzieścia złotych, ale naprawdę są świetne i one pachną tak budyniowo. Taki aplikator gąbkowy. Tutaj ten kolorek, który ja mam w tej chwili, to jest zero trzy, taki nudziak różowy, taki brudny róż. I ta to już się aplikuje genialnie. Po prostu genialnie. I zobaczcie. Pięknie wygląda. I to jest jeden raz położenia. Pięknie wygląda. Świetnie się aplikuje, jest kremowa, nie przesusza ust. Super zastyga i ta pomadka już jest trwała, dosyć trwała, słuchajcie, także jeżeli szukacie fajnej pomadki trwałej, a chcecie wydać troszeczkę więcej i nie tak zbyt dużo, bo one jeszcze nie są takie drogie, to polecam Wam te Golden Rose, bo naprawdę są świetne, ym, naprawdę bardzo ładnie się zjadają, ym, i długo się utrzymują i nie przesuszają. Kolejną pomadką, którą mam, to, są, to jest pomadka z Bourjois. To też jest wiele kolorów. Tu ja mam akurat ją w kolorze numer dziesięć, Don't Pink Off It, i to jest świetna pomadka również, ale zapach ma taki sobie, taki chemiczny. Tu jest mały aplikatorek, taki gąbkowy. Nakładamy.
Mm. Ta to już jest mega komfortowa, słuchajcie, mega komfortowa na ustach, naprawdę. To są pomadki, już czuję się, że z wyższej półki. One kosztują pięćdziesiąt złotych chyba w Rossmannie. No dosyć sporo. W tej promocji można je kupić taniej, ale to są naprawdę pomadki, które no, są godne polecenia. To są pomadki świetne. Pomadki, które ym, pięknie się nakładają, są kremowe, nie przesuszają ust, y, bardzo ładnie się ym, zjadają, y, są długotrwałe, także te pomadki naprawdę polecam Wam y, bardzo gorąco. I kolejna pomadka. Kolejna pomadka, którą mam, to jest taka mała pomadka z Nyx. Firma Nyx jest znana. Myślę, że to są pomadki, które możecie kupić w sklepach internetowych, yy, chyba, w, nie wiem, czy w, Sora, w Sephorze. W każdym razie w tych drogeriach to ich nie, w tych drogeriach ich nie kupicie. Jeżeli chodzi o tę, to jest taka miniaturka z kalendarza adwentowego. Ja dostałam ją od córki. Yy, bardzo przyjemna pomadka. To jest taki średni kolor, który mi pasuje, bo, bo akurat ten tak średnio mi pasuje, ale nakładamy, zaraz zobaczycie. Aplikator taki też dosyć przyjemny. I ona, to to już jest końcówka, więc też jest super. Naprawdę, jeżeli chodzi o nakładanie, jest super. Nakłada się świetnie. Jest taka właśnie kremowa, nie przesuszająca ust. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. Z tym, że ona jest, nie jest taka mocno długotrwała, także tutaj już też zostawiam do Waszej dyspozycji. Nazywa się Soft Matte Lip Cream. Tak się nazywa ta pomadka. Ja Wam wszystko napiszę w opisach, także tutaj nie będę tak długo się nad tym rozwodziła. Ale jeżeli chodzi o moje odczucia, naprawdę bardzo, bardzo fajne pomadki też. Kremowe, mówię, nie, nie mocno takie suche, nie widać tutaj, ja Wam też to pokażę, pokażę to, słuchajcie, przy tej Bell widać było takie pęknięcia na tych moich ustach, takie przesuszenia, tej z Rossmanna, natomiast na tej tego nie widać. O, możecie zwrócić uwagę. Także to jest naprawdę super pomadka i też Wam ją gorąco polecam. Drugą też jest pomadka z Nyx, taka ona się nazywa Nyx Lingerie i ten kolor, i to jest taki typowy nudziak. zero siedem. Ja Wam pokażę, ja Wam wszystko, ja Wam napiszę pod spodem. Aplikator taki długi, zapach. Tutaj mamy taki spirytusowy trochę zapach. I teraz nie patrzcie na kolor, bo kolor mi nie pasuje moim zdaniem w ogóle. Ja ją dostałam. Sama bym chyba takiego koloru nie wybrała. I może przez to, że nie lubię tego koloru, to średnio lubię tę pomadkę.
Mm. Zobaczcie, szybciutko Wam pokażę. Ale ona tak, szybko zastyga. Jest kremowa. Ale ta akurat nie wiem, ja jej nie lubię. Ona mi nie pokryła dobrze tych ust. Te usta są takie jakieś niepokryte, słuchajcie, do końca. Ja nie wiem, czy wszystkie takie są, czy ten kolor. Jeszcze raz. Nałożę drugą warstwę. No i dalej mi się to nie podoba. Nie wiem, jakoś, nie wiem, czy ta pomadka już jest, słuchajcie, stara, bo ja ją dostałam do przetestowania od osoby prywatnej. Czy na moich ustach ona tak wygląda, czy ten kolor jest taki, jakoś średnio za tą pomadką przepadam. Ostatnią to jest taka najdroższa pomadka. Pomadka z Too Faced Melted Matte, y, pomadki też znane tu na YouTube, ja ją dos-, y, pożyczyłam do wypróbowania od córki, to jest jej pomadka, chciałam Wam pokazać, nie mam takiej pomadki. Na aplikator taki, one kosztują około stu złotych, także uwaga, malujemy. To jest też nudziak, ale, ale zdecydowanie, słuchajcie, lepszy od, y, tego, od tej poprzedniej. Ja Wam szybciutko się przybliżę. To jest też taki jasny, mm, jasny beż. Ta pomadka kosztuje sto złotych. Także to już jest, zobaczcie, wyższa półka. I co muszę o niej powiedzieć? Miałam ją raz na ustach, to jest mój drugi raz. Bardzo szybko zastyga. Ale czy ładnie wygląda? To bym do końca tego nie powiedziała. Przynajmniej na moich ustach. Mi się średnio ten efekt podoba. Nie wiem, ocencie same. Jeszcze raz Wam pokażę. Czy ta pomadka jest warta stu złotych? Nie wiem, <laughs> nie wiem. Nie wiem, w każdym razie tak wygląda. O, jeszcze od tego mi się skrusza. Albo to jakaś skórka. Nie wiem, ona mi podkreśla wszystkie suche miejsca na ustach. Średnio mi się podoba. Nie wiem, yy, tak sobie mi to wszystko wygląda. Może u mnie to tak wygląda, może ten kolor jest taki. Yy, nie wiem, ocencie same. I to są wszystkie pomadki. Teraz gdybym miała Wam powiedzieć, słuchajcie, które są moimi ulubionymi, to szybciutko Wam powiem tak. Ta Bourjois polecam. Polecam Wam również tę z Wibo, jest tania i naprawdę fajna. I polecam Wam również, yy, tak, może wybiorę trzy takie naj, najlepsze i polecam Wam z Golden Rose. To są trzy pomadki, które Wam polecam, słuchajcie. Natomiast co do pozostałych, to, to zostawiam Wam już do, waszego, do Waszej oceny. Ja Wam pokazałam, jak one wyglądają, a Wy sobie już musicie same pomyśleć, czy, czy będziecie chciały je kupić.
Nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, mam dzisiaj fajną taką biżuterię na sobie. To jest biżuteria ze sklepu internetowego Aleksandry Strippentow. Ja Wam podam link do tego sklepu. Jest to fajna, skórzana, z naturalnej skóry biżuteria. Mam dwie bransoletki i naszyjnik. Jeżeli zwróciłyście uwagę, jeżeli jest, byłyście, jesteście ciekawe, skąd mam to, ja Wam tutaj wszystko podam. Biżuteria jest świetna, pachnąca, bardzo ładnie, bardzo ładne zapięcia. Jeszcze będę na pewno o tej biżuterii Wam mówiła. Dziękuję Wam, moi kochani, za oglądanie. Film był trochę długi, no ale niestety, tak jak test, to troszeczkę musi potrwać. I subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. I do następnego odcinka. Żegnam się z Wami cieplutko. Cześć!